Witamy w premierowej relacji telewizji Szok TV Zespołu Szkół Technicznych i Licealnych nr 2 w Grodzisku Mazowieckim. Dziś mamy przyjemność przedstawić obchody Dnia Edukacji Narodowej, czyli Dnia Nauczyciela w naszej szkole. Zapraszamy do obejrzenia naszego materiału.
Dzień 14 października to święto pracowników oświaty. W tym wyjątkowym dniu witamy bardzo serdecznie dyrektora szkoły, pana Andrzeja Chojnackiego, komendanta Ochotniczego Hufca Pracy, panią Elżbietę Wiśniewską, przewodniczącą Rady Rodziców, panią Elżbietę Łukaszczuk-Woźniak.
Najserdeczniej witamy emerytowanych nauczycieli, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły oraz uczniów. Nauczyciel to ktoś, kto widzi w każdym dziecku wyjątkową osobę i zachęca je do rozwijania jego indywidualnych talentów oraz mocnych stron.
Nauczyciel widzi więcej niż tylko twarze dzieci. Stara się zobaczyć ich duszę.
Nauczyciel to ktoś z wyjątkowym talentem i zawsze z uśmiechem w zanadrzu. To także ktoś, kto nie szczędzi czasu, by wysłuchać obu stron, zawsze starając się być fair.
Nauczycielowi zależy na wszystkich. Każdemu okazuje szacunek i zrozumienie.
Nauczyciel to ktoś, kto za zasłoną wybuchu złości i buntu dostrzega krzywdę i ból.
Nauczyciel postrzega ucznia jako całość, pomagając mu budować pewność siebie i podnosząc jego samoocenę.
Nauczyciel odmienia życie każdego dziecka, całych rodzin, jak i przyszłość nas wszystkich.
Dlatego też, jako podziękowanie za wasz trud, przygotowaliśmy krótki program, w którym, mam nadzieję, znajdą Państwo coś odpowiedniego dla siebie. Zaprezentujemy go po części oficjalnej tej wyjątkowej uroczystości.
W tym szczególnym dniu pamiętamy także o nauczycielach poległych w czasie II wojny światowej. Przy pomniku upamiętniającym ich śmierć delegacja z naszej szkoły złoży wiązankę kwiatów.
Prosimy o zabranie głosu dyrektora szkoły, pana Andrzeja Chojnackiego.
Szanowni Państwo, zanim uczniowie złożą Wam życzenia, pozwólcie, że najpierw ja Państwu podziękuję za Wasze zaangażowanie w pracę, za wyrozumiałość i cierpliwość.
w stosunku do uczniów, a także w stosunku do problemów, z jakimi od wielu lat boryka się polska oświata. Za życzliwość i serdeczność, którymi niezmiernie obdarzacie uczniów, za to także, że jesteście twórczy i kreatywni, pełni pomysłów i ciekawych inicjatyw. To dzięki waszej pracy nasza szkoła jest wyjątkowa. To między innymi wam zawdzięczamy, że w naszej placówce panuje ta niepowtarzalna atmosfera. Atmosfera, dzięki której zarówno uczniowie, jak i my, pracownicy szkoły, lubimy ją, przychodzimy do niej z chęcią i przyjemnością. Dziękuję wam osobiście także za to, że zawsze w każdej chwili, w każdej dobrej i złej chwili mogę liczyć na waszą pomoc i wsparcie. Mam głęboką nadzieję, że czujecie na co dzień, nie tylko dziś, że wy możecie liczyć na podobną pomoc i wsparcie z mojej strony. Szanowni Państwo, Dzień Nauczyciela to również dzień, kiedy wyróżnia się najlepszych nauczycieli. Oczywiście zawsze mam wielki dylemat, ponieważ środki finansowe, którymi dysponuję, wcale nie są jakieś duże. W związku z tym pozwólcie, że w dniu dzisiejszym nagrody Dykra otrzymają następujące osoby. Pan wicedyrektor Marek Kiliański. Zapraszam na scenę. Pani profesor Beata Bralewska. Pani profesor Patrycja Feder. Pani profesor Jolanta Jabłońska. Pan profesor Maciej Giełtyka. Pani profesor Aneta Krejpowicz. Pani profesor Anna Olesiejuk. Pani profesor Anna Puzińska. Pan profesor Tadeusz Pokrop. Pani profesor Urszula Skalska. Pani profesor Aleksandra Wróblewska. I pani profesor Bernadetta Zawistowska.
Proszę o gorące brawa dla nauczycieli. W poniedziałek, 15 października, na kuratoryjnych uroczystościach z okazji Dnia Nauczyciela dwóch naszych nauczycieli zostanie odznaczonych złotym medalem za długoletnią służbę. Tymi nauczycielami są pani Barbara Królikowska i pan Roman Rojek. Tego samego dnia na powiatowych i gminnych uroczystościach z okazji Dnia Nauczyciela nagrodę starosty powiatu grodziskiego otrzyma pan dyrektor Cezary Skalski. Wyróżnienie starosty powiatu grodziskiego otrzyma pani Alicja Jusińska i pani Katarzyna Olejnik. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu panią Elżbietę Łukaszuk-Woźniak.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości. W imieniu Rady Rodziców dziękuję dyrekcji, nauczycielom oraz pracownikom szkoły za pracę, jaką wnoszą w wychowanie i nauczanie naszej młodzieży. Jesteśmy świadomi, ile pomocy i troski wnoszą nauczyciele, aby nasza młodzież ukończyła naukę i otrzymała świadectwa dojrzałości. Szczególnie gorące podziękowania składamy dyrekcji oraz wychowawcom klas, na których nasza młodzież może zawsze liczyć w trudnych dla niej chwilach. Życzę gronu pedagogicznemu dalszej wytrwałości w szerzeniu edukacji, cierpliwości i pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję.
Dziękujemy. A teraz zapraszamy na część artystyczną.